No dobra, jestem przygotowany w dziewięćdziesięciu procentach. Prawie spakowany jestem. Są rzeczy, które zabieram. No właśnie, co zabieram w trasę? No to po kolei. Pokrowiec, rzeczy przeciwdeszczowe, siateczka wiadomo. I teraz tak. Apteczka. Najważniejsze rzeczy, plasterki, bandaże, gumowe rękawiczki. Yy, jeszcze mam zapałki i krzesiwko. Dymanometr. Zapasowa dętka z kołnierzem. Zapasowa cewka butelkowa. Zapasowy moduł i świeca. Tryteczki oczywiście. Małe, duże też mam przy plecaku. I zestaw, zestaw naprawczy dolinek. To jest najlepsza rzecz, jaką człowiek mógł wymyślić. Oprócz tego blokada, ulok z alarmem, kamizelka odblaskowa. No i z takich najważniejszych rzeczy to chyba tyle. A, zapasowe żarówki w dekielku tutaj. Jeszcze zestaw narzędzi w narzędziówce. Pompka rowerowa i narzędzia. Klucz do świec, kilka kluczy, niektóre nawet D D R-owskie. To co najważniejsze. W sakwach jeszcze mam osłony przeciwdeszczowe, jakieś rękawiczki, worki na śmieci, marker. Pełno odblasków. Przy plecaku też mam mały narzędziownik, jakieś duże trytki, marker, zapalniczka w środku, karabinki, taśma. Cóż więcej potrzeba? Paliwo i do przodu.